Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj odbieramy nagrody za FUT Champions, a także za Division Rivals. No i mam nadzieję, że coś ciekawego trafimy. Tutaj takie początkowe paczki, jak widzicie, nie są najlepsze, ale już coś ciekawego w odcinku na pewno zobaczycie. Moi drodzy, też na Instagramie jest właśnie konkurs, w którym macie okazję do zgarnięcia nagrody. Wszystkie szczegóły oczywiście znajdziecie w opisie tego filmiku. Tutaj jeszcze mamy jedną paczkę taką startową, więc zobaczmy. Jeden rzadki piłkarz, Anusz. Będzie to spektakularny traf, chociaż nic na to nie wskazuje. No to, moi drodzy, zaczynamy. No i moi drodzy, odbieramy nagrody za Golda 1. No i czy Kylian Mbappé wzmocni Legendary Angels? Zadają sobie pytania eksperci. No i sprawdźmy, bo zaczynamy ciekawie. De Jong 87. Ta karta wygląda naprawdę solidnie. Natomiast no, do mojego składu nie pasuje, bo mamy ligę włoską, ligę angielską, a ten De Jong liga hiszpańska. Natomiast jako zmiennik, słuchajcie, w drugiej połowie, a w dogrywce, to czemu nie? To czemu nie? Jak najbardziej myślę, że się nada. Także Frenkie de Jong 87, wybieramy go. Lecimy z drugim player pickiem. No i tutaj Francja i Kylian Rulli. Kylian Rulli 84 to też jest solidna karta. No i witamy serdecznie. No, nie ma tragedii, ale no zobaczymy, co będzie w kolejnych paczkach za Division Rivals. No i za FUT Champions. Ok, moi drodzy, my przechodzimy do tych paczek. Niektóre są za Division Rivals, niektóre są za FUT Champions. Jest też paczka za 200 chyba wygranych już meczów FUT Champions. Pozdro Wojt. No i zobaczmy, pierwsza paczka. Co tutaj będzie? To jest jakaś paczka chyba za jakieś zwykłe SBC, nie mam pojęcia. W każdym razie tutaj już nie mamy na pewno ekranów, więc pomijamy i nie będziemy tutaj kombinowali, bierzemy wszystko do klubu. No dobra, teraz dwie paczki za Division Rivals za 35 tysięcy. No i sprawdźmy, czy poszczęści nam się, ale widzę, że pierwsza paczka jest nawet bez ekranu, więc to tak naprawdę tylko i wyłącznie jakiś styl gry, chociaż jest Garay 83, no ale to jest karta nieświecąca, więc nie ma prawa być ekranami. No słabo, słabo, słabo. Lecimy, moi drodzy. Pierwsza paczka za 50 tysięcy za Division Rivals. Brak tych ekranów, tutaj w końcu są ekrany, teraz Jezu, tutaj są te inne kolory, ale w środku będzie Tadic. Tadic, Ajax, Amsterdam, 84 overall. Czy coś oprócz tego Tadicia możemy trafić w tej paczce?
Mam wrażenie, że nie i to też jest potwierdzenie. Moi drodzy, tak, wraca Liga Mistrzów. No i piękne mecze nam się zapowiadają, bo Atletico podejmie u siebie Liverpool, natomiast Paris Saint-Germain zagra na wyjeździe z Borussią Dortmund. No i napiszcie, jakie są wasze typy dotyczące właśnie tych spotkań. Kto z kim, jaki wynik. Jestem mega ciekawy, napiszcie w komentarzu. Jeżeli chodzi o mnie, Atletico Madryt, Liverpool. Wydaje mi się, że pierwszy pojedynek zakończy się remisem. Jakiś skromny 1-1. W przypadku drugiego spotkania, no Borussia i PSG, dwa zespoły, które lubią grać ofensywnie i tam bramki myślę, że mogą się posypać już od pierwszego meczu. No i tu przewiduję 2-2, takie dwa remisy, ale czy to jest prawdopodobne? Zobaczymy, no i też napiszcie oczywiście w komentarzu. No i oczywiście wszystkie mecze możecie obstawiać w Betclic, ale pamiętajcie, że to jest dla osób pełnoletnich. No a my zobaczmy, co tam ciekawego jeszcze się trafiło. Dobrze, moi drodzy, a my otwórzmy paczkę w ciemno za 50 tysięcy. Monitor wyłączyłem, paczkę otwieram i w tym momencie wyłączam też podgląd. No i widzę tylko i wyłącznie czat. No i mam nadzieję, że pojawi się informacja, że to jest Optimus. No ale prawdopodobieństwo trafienia Optimusa to pewnie... No nie oszukujmy się. Nie oszukujmy się, ale to jest... Tak jak trafić toty. Albo nie, nawet nie, to jeszcze jest pewnie ten drop jeszcze bardziej obniżony. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Widzę informację, że nie ma walkoutu, wręcz przeciwnie, jest informacja XD, a o XD oznacza, proszę Państwa, Mario Fernandes 82. No to pięknie, no to pięknie. Dobra, moi drodzy, kolejna paczka za 100 tysięcy. To już są nagrody za FUT Champions, za Goldzika 1. No i chyba, co, to nie ma ekranu? Czy mi się wydaje? Nie, jest walkout nawet, co? Niemiec. Napastnik? Co? O kurcze! Bo te upgrade'y były. Werner 86 walkout. Ciekawe, ile on kosztuje. No byłem zaskoczony trochę tą kartą. Tak patrzę, Niemiec, napastnik, walkout, o co chodzi? Do tego też Gnabry, połączenie idealne. Ile Werner kosztuje? W okolicach 20 tysięcy. Całkiem nieźle. Not bad, powiem szczerze, not bad. Kolejna paczka, zarazem ostatnia za FUT Champions. Potem w sumie kolejna też będzie za FUT Champions, za te wygrane mecze. Natomiast zobaczmy, bo to jest Inform, natomiast bez walkoutu, Francuz, PO. W sumie nie mam pojęcia jest. Aha, to będzie ten Lala, okej. No ale statystyki tego Lali odbiegają do, jeżeli chodzi o tego Lale, co było w SBC, do tego też Burki 85. Dobra. Z 15 koła kosztuje, ale myślę, że warto go póki co przetrzymać w duplikacie. Nic nadzwyczajnego. No to lecimy, lecimy, moi drodzy. Paka za 125 tysięcy. Monitor wyłączyłem, podgląd w tym momencie również wyłączam. Widzę tylko czat i leci paczka. No i pytanie klucz. Pytanie klucz.
Czy jest walkout? To jest najistotniejsze. To jest paczka za zwycięstwa FUT Champions, to tam 200 czy ileś, czy może 300, nie mam pojęcia, ile to tam było. W każdym razie, jak otwierałem na innych kontach u siebie na Xboxie, na głównym koncie, no to ciężko było walkout, to się wszystko kończyło ekranami. Natomiast teraz widzę ikona, o kur, co? Jest spam ikony? Co jest? Nie, ale teraz widzę Schulz. Ja pierdzielę, to jest chyba ten Winter, Matko Boska. Tak? Biała flara była. Nie wierzę, to jest chyba Winter, to jest chyba Winter. <laughs> Ja! Z cyklu ikona. Jak? No to nieźle. No i Schulz 86. Ale jak poleciał spam, o kurcze. Biała flara, ikona, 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 ale chyba ta flara jest identyczna jak ikony, ale to dopiero będę widział, jak będę montował ten odcinek. Oprócz tego jeszcze jest Navas, a więc podwójny walkout Schulz. No okej, no ale jeżeli chodzi o tego Schulza, no nie oszukujmy się, no on może zagrać w przyszłości w naszym klubie, ale na ten moment no nie pasuje do koncepcji składu. Oprócz tego też jest Lucas Moura. No tak.